Cześć, tu Quaglog, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sekiro. W tym odcinku posuniemy się dalej w wątku fabularnym i udamy się do ostatecznej lokacji w grze. Ostatniej może bardziej, a nie ostatecznej, ale o tym się przekonacie później. Okej, mam punkty umiejętności, dobijam sobie po walce z sobą jeszcze szybko do piątego, żeby mieć. I słuchajcie, w sumie to chyba do tego w końcu chciałbym dojść, więc tak czy inaczej będę musiał wbić tutaj różne punkty i postanowiłem, że jednak zacznę sobie od przedmiotów leczących. Pewnie, że się przyda, zawsze się przyda. Sobie wykorzystajcie na co chcecie. I idziemy na dół pogadać z Emą i Kuro.
狼殿。
Nie mamy.
狼、眉間、九郎様の節だ。では。
Najpierw sobie podsłuchamy.
あやつは強いな、私も。
Trzeba teraz podsłuchiwać Kuro, aby nam się
狼。
ご無事で何
dodatkowe dialogi pokazały.
九郎は。
切りました。
すまぬ。
九郎様、
すまぬ。
なすべきことをなしたのです。
狼、ありがとう。
父がこれを持っていました。
これは、そうか。
はい、これでまた一つ源。
あ、そうだな。
Okej, możemy stworzyć to kadzidło.
狼よ、きっとこれが、竜陰の巫女の血。
それは九郎さんですが。
ああ。竜陰の巫女とは、そうしたものだ。だが、源一郎殿の居室で、タケル様の故障の手記を見つけてな。何か血を流す術があるようなのじゃ。ひとまず、これをそなたに渡しておこう。
Pan Takeru trzymał rękę nad kadzielnicą i usiłował zranić się mieczem. Jednak o dziwo rany natychmiast się goiły i nie uronił nawet kropli krwi. Pani Tomoe powiedziała, bez niego nie możesz krwawić. Ciekawe, o czym mówiła. Czyli faktycznie jednak miałem rację na początku, jak mówiłem, że jak mógł dać nam tą kroplę krwi z domu Hirata i dać nam tą część smoczego dziedzictwa, skoro
さて、我が血を流す術、いかに調べたものか。
エマ殿に聞くのはど うでしょ
potrzebujemy ostrza śmiertelności, by upuścić choć jedną.
うん。クスシならば、確かに。
お主に
Okej.
はい。
巫女様の血を流す術だ。
何故。
戦況に不死立ちをそのために。
そう、確かに。留飲の身ですが。あなたは。
不思議り。
はい、こちらを。
Dzięki ostrzu śmiertelności można przelać moją krew. Moja krew sprawi, że zapach będzie gotowy, a boska kraina stanie się dostępna. Zerwanie nieśmiertelności będzie na wyciągnięcie ręki. Muszę poprosić Tomoe, by pomogła przy ucięciu głowy. No to ładny sobie sposób wymyślili.
タケ ル様が記されたものか。
はい、不思議ならば、留飲の巫女の身に傷。
これで不死だ。巫女様にもお伝え。
はい。
あやついた。
A pewności chcę od razu zobaczyć, czy nie ma tutaj dialogu innego. W tej chwili nie ma żadnego.
巫女様、源の子。
おお、そこがよく手に。
はい。
O tym powiemy i jeszcze o
巫女様。
おお、それは妙な形。
<clears throat> krwi, kamień.
やはり、はい、かぐわしく、そうかか。
そうか。腰、それは。
岩戸の奥の洞窟です。
うん。そのようなところから、まあ。
かぐわしく、九郎様。
ん？
あの場は戦況の 入り口なのやも しれません。
O, więc wiemy, że tamto miejsce właśnie może być bramą do boskiej krainy.
そうか。かぐわしくとは、源の子、それを指しておるの。
Musimy się spowić zapachem z tego rytuału, aby się dostać do boskiej krainy.
狼、どうじゃった？
はい。不思議になる。
そうか、不思議ならば。
はい。
これで、この狼よ。
御意。
O, widzicie, jest inny dialog.
なすべきこと。
狼。狼、眉間九郎様の。では。
Okej.
狼よ、これできっと。さあ。
御意。巫女様。
狼、案ずるな。不思議を。
はい。
目を閉じて。
は。
もう良いぞ、狼。
大事ありませぬか。
大丈夫。胸のあたりを少し切っただけだ。
うん。
これが源の後期か。何やら無性に懐かしい。
はい。
どうじゃ、何か変わったことはあるか。
匂いと源、その言葉が頭から離れませぬ。
Źródlany pałac. Tak się właśnie nazywa ostatnia lokacja w grze do odkrycia.
源 の宮。タケル様が書き残されていた通り、そこから宣教にその源の。
かぐわしく香りの石が置かれた際だ。
うん。そなたは岩戸の奥の腰に入れば、節立ちは間近。
御意。
Okej, czyli musimy się pogrążyć w zapachu kadzidła.
狼よ。
はい。
まずは、そなたがその岩戸の。どうか、うん、おう、そうじゃ。
は。竜必ず。
Dzięki.
ああ。
No, ale chciałbym się...
狼よ。
はい。
まずは、そなたがそなたは岩戸の。
御意。
A, dobra, już wydzielam ten zapach. Przepraszam, nie zauważyłem. W takim razie hop. Nie ma kolejnego dialogu. A, Emma, widzicie? Emma zniknęła, więc już nam się udało odblokować kolejny moment. Tu z nią rozmawiamy.
なすべきこと、巫女様、おそら。
そう。
どうした。
タケル様の記録に、おそらく、竜陰の巫女の命とともに、このまま不思議で。
ああ。なん巫女様の。
はい、不死立ちこそが九郎様ですが、九郎様を殺さぬ道が な い もので しょ
Mówię o tym, że może jest jeszcze inna ścieżka niż ucinanie głowy Kuro.
竜 院は常ならぬ力、そのような道も。
う。ならば九郎様を殺さぬ道、それを共に探ってはいただけ。
No i teraz zgadzamy się, popieram, Kuro nie może umrzeć.
巫女様は 死な せぬ。
I ona nam powie, co możemy robić dalej.
手がかりを探らね。
はい、うん、そうか。巴殿の、狼殿、調べを進め。
ああ、巫女様には。
それから、はい。
Tam nic nie mówić na razie Kuro.
狼調べを進め、それ、はい。
ああ、巫女。
九郎様、ただ人として生きていた、それを。九郎様、竜そこ、ただそれ。では、
Dobra.
狼殿、
Tak.
あ、巫女。
それか、はい。では、
Resetujemy. Wracamy do Emy.
狼九郎、これを。
Notatka Tomoe. Notatka napisana przez Tomoe. Kaszel pana Takeru wciąż się pogarsza. Na powrót do boskiej krainy nie ma już nadziei. Pragnę jedynie zerwać więzy smoczego dziedzictwa i pomóc mu w odzyskaniu człowieczeństwa. Potrzeba do tego kwiatu wiecznego drzewa i ostrza śmiertelności. Jednak nie mogę zdobyć tego drugiego. Ukrył je arcykapłan świątyni Senpu, który nie chce zerwania więzów. Więc oni mieli ten kwiat wiecznego drzewa i to był jeszcze jeden z
人 がい。
はい。
warunków.
ここには、書かれています。
Można więc nie zabijać Kuro. Takie zakończenie można wybrać.
竜陰を 断ち、人に返す道がある、と。そのためには、床桜の花がいるようです。以前お伝えした床桜とは、タケル様が宣教より持ってですが、床桜はやがて枯れ果てました。床桜の木。
木そのもの当然に。
はい。ですが、持ち去られた枝には花がついていた。それが見つかれば、あるいは。
床桜の枝とは父が。
フクロウですが、花はもうないようですね。うん。
どうした？
Mieliśmy zapach, ale nie ma kwiatu.
床桜があった頃のことを思い出そうとしているのですが、どうも記憶がおぼろげなのです。
Ale być może jest na to sposób.
お二人、床桜の後にあるタケル様と巴殿のお墓を参ってみようと思います。
何？
何か
Okej. Odpoczynek powinna zniknąć. Jak sama wspominała, idzie się zorientować, co jest z grobem. Idzie na grób Tomoe, tam gdzie rosło wieczne drzewo. I to jest nasz stary grób. I proszę, jest Emma.
おい。
いらして。
何か思い出せ。
いいえ。
何も。
はい、思い出せず、すみません。私の古い友ならば、その頃のこと、何か覚えているかもし、あれ寺で、
正
仏師殿の古い名です。あの頃、床桜の下で、タケル様が笛を吹かれ、巴殿が 舞われる。
Więc grób Takeru i Tomoe.
それを見るのがたまら なく好きだった。
Ona pamiętała te czasy. Ciekawe w takim razie ile ma lat.
私の古い友ならば、あれで。
Dobra. To niech rozmawia z orangutanem, czyli naszym rzeźbiarzem. A więc hop, jeszcze raz odpoczynek. Podróż, zaniedbana świątynia. Jest tam, tylko teraz tak, zanim wejdziecie, to coś tam ona pewnie ukrywa. I podsłuchajmy sobie.
お前さんはそれでいいのかい？
私にはわからない。
串立ちをなすためにも九郎様とあの方、そのいずれかも死なねばならぬ。なぜそのような。
だから、そいつを隠し。
だって少女これを渡せばきっとあの人。
Czyli jeżeli wypełnimy to zakończenie, to umrzemy.
狼の、いいえ、人帰りについて。
武士。いずれかは死なねばならぬ。
Zapytaj o podsłuchaną rozmowę.
それは教え。
聞いて。あの日、巴殿が、巴殿、竜院の血を受けた節は、その主を縛ると。
なぜ。竜院の血を受けた者が死なねばならぬか。
はい、その通りです。
A, właśnie dlatego, że mamy smocze dziedzictwo, będziemy musieli umrzeć.
だが、人帰りもならなかった。
はい。
うん。
私は、そしてどの道も。
何を書く。
聞いてしまう。
教え、なすべき巫女様と同じように。
これを。
Dzwonek ojca. Dzwonek, który należał do Sowy. Sowa miał go przy sobie od dawna. Być może ofiarowanie dzwonka w zaniedbanej świątyni wywoła inne wspomnienie niż wcześniej. Nie wiadomo, po co właściwie istnieje ten dzwonek. Być może Sowa trzymał go dla siebie, a może chciał go komuś przekazać. A więc mamy dzwonek kolejny, który zmieni nam wspomnienie w Hiracie.
これは、鈴か。
I tam będziemy mogli zdobyć ostateczny przedmiot do tego zakończenia.
フクロウ 殿の亡骸からこぼれ落ちたもので しょう。フクロウ殿とあなたは縁が深い。それを備えれば、また異なる。
備えて。
どういった記憶ですが、どうか。
Okej, nie będziemy sobie tego na razie robić.
では。
Zostawimy to po boskim, poźródlanym pałacu. W takim razie udajemy się do ślubnej jaskini. A, jeszcze jedna rzecz, jeszcze do Kuro, znaczy nie do Kuro, tylko jeszcze do dziecka wód odnowienia powinniśmy zajść. Spełnić wszystko.
Proszę, drzwi są otwarte.
巫女のそこに。
お主。
やはりいらしてくださったのですね。巫女の忍びよ。私はゆりかご 手を
Udało jej się stać kolebką.
ああ、これは。
ひんやりと。だから私の涙もこの氷涙。
Zamarznięte łzy. Łzy rozlane przez boskie dziecko wód odnowienia, kiedy stało się kolebką. To tylko zamarznięte krople. Kiedy Kuro wypije zarówno smocze, jak i zamarznięte łzy, będzie można odprawić rytuał kołysania. Tym właśnie są zimne smocze łzy. I to jest do kolejnego zakończenia, tak,
氷涙か。もしや。
はい、おそらくは冷たい竜の涙が指すのは 竜の涙とともにこの氷涙を飲んでいただくことかと。
zerwania. Do powrotu boskiego smoka.
さすればきっと苦労。巫女 の忍私に
Więc jest to też sposób na przeżycie Kuro, ale nie wiadomo.
お手を。
ああ、これは爪。
白金凍えたこの殻では巫女の忍びよ。
丸。
I drobny śnieg, czy jeszcze lepszy ryż.
いただこう。
お米をきっとまた。
柿だ。
ああ、はい。
食え。どうした。
A masz.
<laughs> いいえ、巫女の忍きっ とま。
Niech się ucieszy. Nie jest powiedziane, co się stanie z nami, więc możecie sami sobie... Zresztą zobaczycie, tak jak zrobicie backup tego save'u, to sobie obejrzycie wszystkie zakończenia. A jeżeli nie, no to później sobie wybierzecie. To chyba jest... Albo nie będę wam zdradzał. <laughs> Macie drogę do każdego. Jakie ono będzie w filmiku wam przecież nie pokazywałem, to dowiecie się sami. I Głębiny Faszinie, wejście do ślubnej jaskini. <clears throat> Niedługo powinniśmy odblokować w sklepach boskie konfetti. Także jak to się stanie, to pójdziemy sobie na bezgłowych. Nie lubię z nimi walczyć. Myślę, że żaden z was nie będzie walk, zwłaszcza jednej z nich.
No ale też nie są aż tacy tragiczni. No i możemy teraz usiąść w tej lektyce ślubnej. Pomodlimy się. To jest creepy rzecz w ogóle. To zaraz zabierze. Wygląda to jak słomiany ludzik. Albo taki sznurkowaty. I podsadzi nas do źródlanego pałacu. No, schylaj się, gościu, schylaj. Ładnie się wygiął. Znajdźka. Dobra, idziemy po tym worze. Hop. Granulka. Nic więcej nie ma. Widać jego nogi. I mgłę. Las góry. I kapliczka.
Okej. W takim razie na tym zakończymy ten odcinek, a w następnym rozprawimy się ze skorumpowaną mniszką wersją 2.0. To już będzie taka normalna wersja, nie widmowa. I będzie to pierwszy boss, który będzie miał 3 kulki śmiertelnego ciosu do zbicia. Pozdrawiam was serdecznie, mówił do was Quaglog. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!